So open up your morning light and say a little prayer for I. You know that if we are to stay alive and see the peace in every eye.
Dzisiaj robimy oprysk nawozem MSA pod kukurydzę. Przy okazji testuję też nową nawigację Sveaverkena. Robimy dzisiaj test tej nawigacji. Najpierw kilka słów na temat zabiegu. A więc, tak jak mówiłem, jest to oprysk nawóz MSA, który jest tym samym nawozem co ASL, tylko bez certyfikatu. Jedziemy, jak widać, dosyć wolno, ponieważ dawka jest ogromna, widać około 1000 litrów na hektar. Sam ten nawóz ma bardzo dobry skład. No to po prostu jest tak naprawdę siarczan amonu w płynie. Z tym, że ma on zawartość 8% azotu, 9% siarki. No i teraz ja chcę dać około 80 kg na hektar, dlatego muszę dać 1000 litrów i z tą ilością prowadzę 80 kg azotu w ziemię oraz 90 kg siarki. No, pewne ograniczenia są właśnie, jeśli chodzi o wydajność, dlatego musi być prędkość dosyć niska. No ale i tak robota będzie zrobiona. Teraz tak, tutaj sobie jedziemy, nawigacja sobie oczywiście kieruje sama i będę chciał zrobić test za chwilę. Mam tutaj przygotowany taki oto przyrząd, młotek z rękawiczką, żeby było dobrze widać. I wyjdziemy sobie, zaznaczymy w pewnym miejscu.
Nie ma strachu, ciągnik sobie dobrze jedzie sam. Przy okazji zerkniemy, jak się leje. Bardzo ładnie. I teraz tu damy na środeczek sobie. Jeszcze raz. I teraz tutaj damy sobie na środeczek. W miejscu, gdzie się lało. Widzimy. Jest dane. I zobaczymy za chwilę, jak będziemy wracać. No, w którym miejscu będzie pryskać, tak? Jeszcze podejdziemy, zobaczymy, jak to się wszystko leci. Widać, że bardzo ładnie leci daweczka konkretna. Nie zdążył dotrzeć jeszcze opryskiwacz, który ma zastąpić ten, dlatego jeszcze pryskamy tym. No dobra. Jeszcze ujęcie z przodu tylko zrobimy. Ciągnik sobie jedzie sam. Teknoma bardzo fajnie się sprawdza, natomiast dostałem dotację na rolnictwo 4.0, więc będzie wymienione prawdopodobnie na nowy. A ten będzie na sprzedaż, gdyby ktoś był zainteresowany. Bardzo dobry opryskiwacz.
Tutaj, jak widać, na razie jest prędkość 1,8 km na godzinę. Wydajność tylko nieco ponad 4 hektary na godzinę. No mówię, ogromna dawka jest. Inaczej by było, jakby na przykład było 200 litrów, tak? Tutaj no jest trzeba dać 1000 litrów ponad, więc jest to no, potężna dawka, trzeba jechać dosyć wolno. To już nawróciłem i dojeżdżamy do miejsca, gdzie jest nasz młotek. <coughs> Idziemy tam. Widać, tutaj leży sobie, a w zasadzie stoi. Jestem aż sam ciekawy, co z tego wyjdzie, ale chyba raczej będzie dobrze, podejrzewam. Oddalimy się troszkę, zobaczymy, gdzie to będzie pryskać dokładnie. No kurwa, perfekcyjnie. Perfekcyjnie. Naprawdę. Tu był środek, przypomnę, przejazdu. A tak naprawdę dotąd sięgało aż, a tutaj sięgają dotąd, czyli jest idealnie, no można powiedzieć, tak jak ma być. Także no, można puszczać ciągnik i niech robi sam, kurde. A ja idę sobie na kawę.
Bociek nawet przyleciał już. Tam dalej gdzieś żuraw stał. Koledzy są. No i ładnie wszystkie dyszki pryskają. Się przeszedłem, żeby było widać to dokładnie. Ale no, elegancko jest. O, przejedzie gdzie? Nie, za wolno. Tak to wygląda tutaj. No, opryskiwacz bardzo fajnie. Pryska mógłby trochę szybciej. Jedyna rzecz, którą trzeba zmienić, ten wałek, bo już jest zdezelowany. A reszta działa bardzo fajnie, bez zarzutu.
I don't wanna wait for our lives to be over. I want to know right now, what will it be? I don't wanna wait for our lives to be over. Will it be yes or will it be sorry?